Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla byka na walentynki dwa tysiące dwudziestego roku. Rozkład zrobiłam w stali Illuminati i nazywa się Kielich. I tak, pierwsza pozycja, co zawiera kielich waszego partnera, mamy króla mieczy. Następnie, co zawiera wasz kielich, mamy trzy buławy. Co partner wnosi do relacji, mamy królową buław. Co wy wnosicie do relacji? Dwa kielichy. Węzeł związku, jego problemy lub trudności. Mamy pięć buław. Jak je pokonać? Cztery miecze. Co należy zrobić? Rada, rycerz kielichów. I zaczynamy od Was. Wy pokazujecie się jako trójka buław. Czyli widać, że dokonaliście jakiejś aktywności w przeszłości, włożyliście dużo do tego związku, angażowaliście się i po prostu czekacie już na jakieś tam efekty, co to po prostu, co wasze działania przynoszą, co przyniosą. Więc jest tutaj troszeczkę taka właśnie też postawa wasza oczekująca. Tak jak mówię, że dużo włożyliście i, i czekacie, co z tego po prostu będzie. Natomiast wasz partner pokazuje się tutaj jako król mieczy. No jest to taka, taka zimna energia, taka analityczna, intelektualista, ale też człowiek rozsądny, dojrzały, chociaż no, trzeba przyznać, że, że taki chłodny tutaj, tu bije z tej energii taki chłód trochę. Może być troszeczkę taki sztywny, nie pokazujący właśnie emocji i po prostu wszystko, a, a może analizować właśnie i stawiać jakby na pierwszym miejscu umysł, a w drugiej kolejności może bardziej tak właśnie serce stawiać. Taki, taki typowy intelektualista. Natomiast co Wy wnosicie do związku? Mamy tu dwa kielichy, czyli miłość, piękną miłość, równość tutaj widać też w, tych, w tej karcie. Dużo właśnie zaangażowanie tutaj z Waszej strony.
I tak jak właśnie mówiłam, no dużo też widać, że jakby włożyliście do tego związku i wkładacie. Jesteście bardzo otwarci i po prostu dobrze się, dobrze się czujecie. Chcielibyście po prostu, żeby właśnie wszystko fajnie się rozwijało. Wy jesteście bardzo otwarci po prostu na ten związek. Bardzo pięknie się tu pokazujecie. Natomiast wasz partner, trochę taki chłodniejszy intelektualista, taki na zewnątrz, ale też wnosi dużo ognia. Jak chce, no to potrafi wnieść ten ogień królowej buław, też namiętność. Ale też tutaj właśnie z tej karty może bić też to, że, że no lubi, może wasz partner lubi być na pierwszym planie, lubi być podziwiany, mm, lubi po prostu błyszczeć w towarzystwie i może właśnie w związku też waszym lubi grać, powiedzmy, pierwsze skrzypce. Może, może być taka właśnie sytuacja. Ale fajnie, że przy tej właśnie zimnej karcie tego króla mieczy, no też tam gdzieś właśnie głębiej jest ten ogień. Więc on troszeczkę, jakby powiedzieć, równoważy tego, tego króla, króla mieczy. Bardzo ładnie, że się tutaj właśnie pokazała. Tylko tak jak mówię, też widać, że jest taką osobą, która lubi być na pierwszym po prostu planie. Natomiast węzeł związku, jego problemy lub trudności. Mamy tutaj piątkę buław. No, nie jest to jakaś <clears throat> yy, zła karta, no jest po prostu jakaś walka, może właśnie walka yy, o, może o pozycję, yy, może właśnie możecie się ścierać, możecie mieć różne poglądy yy, na tą relację. No jest tutaj właśnie yy, chęć taka też i yy, docierania się, więc w sumie bardzo pozytywna jest tutaj energia, ponieważ no, widać, że, że, że po prostu jakby działacie, yy, może macie odmienne jakieś tam yy, spojrzenie na relacje, na związek, na to, jak wy widzicie, ale jest ta chęć, jest ten dynamizm, yy, jest chęć właśnie yy, yy, tej, ta aktywność w tym związku jest po prostu. Związek jest po prostu żywy. Natomiast jak je pokonać? No może trzeba troszeczkę się wyciszyć, może trzeba troszkę pomedytować. Właśnie może mniej tej walki, a więcej może takiej właśnie medytacji, uspokojenia się, wyciszenia może troszeczkę, żeby trochę głębiej spojrzeć właśnie na ten związek. Um, oczywiście, tak jak mówię, no ta walka tutaj y, Nie jest niczym złym, ale no, żeby to po prostu nie cały czas tak walczyć ze sobą, nie ścierać się, tylko właśnie robić sobie te, te przystanki na odpoczynek, na jakiś może właśnie wspólny wyjazd, zrelaksować się, trochę zdystansować się do pewnych spraw, żeby tak też cały czas nie walczyć ze sobą, nie ścierać się. Um, więc tutaj jest właśnie taka rada wyciszenia troszeczkę w związku, tych emocji. Um, natomiast co należy zrobić? Rada, y, mamy rycerza kielichów, czyli też bardzo dynamiczna y, energia, y, namiętna też taka, y, uczuciowa. No jest trochę taka może niestała, właśnie mogą być tutaj w tym związku trochę takie zrywy. Właśnie raz wielkiej takiej miłości, angażowania się, potem może właśnie troszeczkę może być wycofywania się, może oczywiście to być właśnie związane też z jakimiś tymi <clears throat> sporami, że właśnie może być później, no widać, że dużą dynamikę w tym związku, że właśnie są może okresy te, te, te dynamiczne bardzo ścierania się, a potem może właśnie jakiegoś wyciszenia się, może nawet um, troszeczkę w, w osobności, um, ale potem jakby wracacie um, cały czas do siebie po, po tym odpoczynku y, i z tym otwartym kielichem, z tym otwartym sercem. Więc trochę ten związek może być taki y, niestabilny, taki dynamiczny, no ale bardzo, bardzo, bardzo rozwojowy. Mówię, no wy macie bardzo no, różne podejście tutaj jakby widać z tych energii. W ogóle jak, jak widzicie relacje, no wy bardziej tak spokojnie, właśnie tak jak mówię, no tak na równi traktujecie tego partnera, a tutaj no widać troszeczkę może chęci takiej trochę może też i dominacji, może też być tutaj takie właśnie chęć taka błyszczenia, tutaj też taka właśnie ta strona też intelektualna jest też mocno podkreślona. Może właśnie być też taki partner, który um, zawsze wszystko musi wiedzieć lepiej, um, no taki dominujący może być. Ale tak mówię, dużo, też dużo włożyliście w ten związek, widać, że, że, że czekacie właśnie już na jakieś efekty, um, ale bardzo fajny, rozwojowy w sumie jest, chociaż no, nie ma w nim takiej stabilności. No na pewno nudzić się w tym związku nie będziecie. <laughs> Oczywiście, jak Wam się czytanie podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim dziękuję za uwagę. Hej!